Kilka godzin później na Moto Arenie w Toruniu tytuł indywidualnego mistrza Polski zdobył Tomasz Gollob. Ósmy już w swojej karierze. Gratulacje od prezesa wcześniej Tillingera dla Andreasa Jonssona, teraz prezes Tillinger Tomaszowi Gollobowi także wiązankę kwiatów. Wcześniej swojemu reprezentantowi puchar i kwiaty wręczył prezes Władysław Komarnicki, ale puchar także dla Tomasa Jonassona. Dlaczego? A on dzień wcześniej w Szwecji, także na torze w Målilli, zdobył tytuł indywidualnego mistrza Szwecji juniorów, a wczoraj w finale seniorskim zajął trzecie miejsce, zdobył brązowy medal, a więc niezwykle udany weekend dla Tomasa Jonassona.
Dokładnie tak, a można jeszcze dodać, że w finale w Szwecji bardzo dobrym występem wykazał się Peter Karlsson, który, który był w czołówce tych zawodów.
Zajął czwarte miejsce. Czas na składy obu ekip. Drużyna gorzowska pod wodzą Tomasza Golloba. Oklaski całej bydgoskiej publiczności dla nowo kreowanego mistrza Polski Tomasza Golloba, zawodnika, który, jak wspomniałem na wstępie, przez piętnaście lat reprezentował barwy bydgoskiej Polonii. Ten zawodnik także ma w swoim, w swoim C V, w swojej karierze występy w Bydgoszczy. Ostatnie dwa sezony spędził tutaj Rafał Okoniewski. On z numerem drugim, z trójką Matej Żagar, dwudziestosześcioletni Słoweniec w barwach Caelum Stali Gorzów. Wspomniany przez Krzysztofa czwarty zawodnik mistrzostw Szwecji. Czwarte miejsce w finale, tym dodatkowym wyścigu na torze w Målilli Peter Karlsson. Z numerem piątym w ekipie gorzowskiej Rune Holta. Z numerem szóstym wspominany przeze mnie Tomas Jonasson. No niezwykle udany ten weekend, no i coraz lepiej jeżdżący młody Szwed staje się powoli jednym z kandydatów do medalu indywidualnych mistrzostw świata juniorów. Finał ten odbędzie się w Goričan na Chorwacji. Z numerem siódmym drugi z zawodników młodzieżowych w ekipie Stanisława Chomskiego Paweł Zmarzlik.
No i czas teraz przedstawić.
Przedstawić lidera drużyny gorzowskiej. Tego dżentelmena Państwo znają doskonale. No, przypomnijmy jeszcze raz, lat trzydzieści osiem, średnia biegowa w tym sezonie dwa sto siedemdziesiąt sześć, ośmiokrotny indywidualny mistrz Polski, trzykrotny zdobywca drużynowego Pucharu Świata, wygrał czternaście turniejów Grand Prix, z tego najwięcej gdzie? No właśnie tutaj na tym torze w Bydgoszczy. Niektórzy twierdzą, od chociażby Jason Crump, że nie ma sensu rozgrywać tutaj Grand Prix Polski w Bydgoszczy.
Więc Tomek decyduje się na wykorzystanie kolejny po zawodniku, który startował mniej w pierwszym wyścigu.
Lepiej od razu. Bieg drugi, Andreas Jonsson, kask czerwony w kasku żółtym, Tomasz Gollob w kasku niebieskim, Tomasz Chrzanowski w kasku białym.
Rafał Okoniewski wygrywa start, Andreas Jonsson. Dwaj gorzowianie niespodziewanie na dwóch ostatnich pozycjach, bo wykorzystał odejście od krawężnika Tomasza Golloba. Tomasz Chrzanowski i Andreas Jonsson i Tomasz Chrzanowski są na dwóch pierwszych pozycjach. A to nam zapowiada wspaniałe emocje, bo Tomasz Gollob nie zwykł tutaj przegrywać na bydgoskim torze. Jest już w ślad za Tomaszem Chrzanowskim. Teraz pojedzie troszeczkę szerzej, spróbuje nabrać prędkości, ale czy tam jest na tyle odrzuconej nawierzchni przyczepnej, że uda się Tomaszowi Gollobowi odrobić dystans, przeprowadzić jakiś piorunujący atak. Ostatni jedzie Okoniewski. Gollob już w ślad za Chrzanowskim i za Jonssonem. Jest już bardzo blisko, już minął Chrzanowskiego, ależ walka. Jeszcze jedno okrążenie i znów będziemy mieli emocje na całej długości tego ostatniego okrążenia. Gollob i Jonsson. Gollob na znakomicie znanym sobie torze spróbuje pokonać ulubieńca obecnego bydgoskiej publiczności, ale, ale po tak przegranym starcie, po tak przegranym pierwszym łuku, mimo wspaniałej pogoni, walki do ostatnich metrów, musiał uznać Tomasz Gollob wyższość mistrza Szwecji, reprezentanta bydgoskiej Polonii Andreasa Jonssona. Trzy punkty Jonsson, dwa Gollob, jeden punkt Chrzanowski, bez punktu Okoniewski. Chcieliśmy emocje? No to są. Rafał Okoniewski otrzymał dziś szansę startu w podstawowym składzie w miejsce Davida Ruda.
Mamy emocje.
Rud wczoraj szósty w indywidualnych mistrzostwach Szwecji. Okoniewski startował tutaj w Bydgoszczy w poprzednich dwóch sezonach.
Rafał Okoniewski
I pewnie to był, to decydowało też o tym, że trener Chomski zdecydował się postawić na Rafała Okoniewskiego.
Miałem wcześniej powiedzieć o tym, że Rafał Okoniewski w poprzednim swoim wyścigu miał defekt i prawdopodobnie był to zerwany łańcuszek sprzęgłowy. To może dzisiaj się zdarzać przy tym bardzo twardym torze, długim. Na szczęście słońce już nie świeci, więc być może zawodnicy już nie będą musieli, e, nie będzie ich spotykały, nie będą ich spotykały takie defekty.
Przy prowadzeniu drużyny bydgoskiej piętnaście do dziewięciu, piąty wyścig dnia. Gollob, Buczkowski, Okoniewski, Lindbäck. To wygrywa start Tomasz Gollob. Gollob szerzej, po zewnętrznej rozpędza się Lindbäck, Lindbäck. Przy krawężniku przedarł się Buczkowski i Tomasz Gollob przy wyjściu z pierwszego łuku jest na trzeciej pozycji. Ale teraz próbuje wjechać pomiędzy Lindbäcka i Buczkowskiego. Buczkowski przy krawężniku, szerzej Antonio Lindbäck, zamyka stawkę Rafał Okoniewski. No i przecieramy oczy z wrażenia. Tomasz Gollob już jest drugi, już poradził sobie z Buczkowskim. No i teraz e, Będzie musiał bronić się przed atakami kapitana Caelum Antonio Lindbäck. Tomasz Gollob po zewnętrznej, spogląda Lindbäck, gdzie są rywale, czy jest miejsce przy krawężniku, czy nikt nie przypadkiem atakuje tamtą ścieżką. Tomasz Gollob, no i tutaj zanosi się, wprawdzie to jeszcze jedno okrążenie, ale Tomasz Gollob po raz drugi chyba zazna goryczy porażki, choć teraz pojechał Lindbäck szeroko, węziej Tomasz Gollob, jeszcze ostatni łuk, jeszcze ostatni atak Tomasza Golloba, Gollob czy Lindbäck, Gollob czy Lindbäck, znów centymetry? Nie, tym razem tak ponad pół motocykla wygrywa Antonio Lindbäck. No, to na pewno daje Krzysztof do myślenia Tomaszowi Gollobowi. Dwa starty na swoim torze, na którym się wychował i dwukrotnie przegrywa. No, będzie tutaj jeszcze ciekawie na pewno do końca, bo Tomasz Gollob, podrażniona ambicja, nie da za wygraną tutaj do końca tego spotkania, to dokładnie tak. Szukają odpowiednich rozwiązań w swoich motocyklach, by być szybszymi tutaj na bydgoskim owalu. Holta i Gollob, Caelum Stal w biegu ósmym. Natomiast bydgoszczanie to Jonas Davidsson, kask czerwony i Emil Sajfutdinow, kask niebieski, niepokonany dziś na bydgoskim torze. Tomasz Gollob próbował strzelić się w moment zwolnienia taśmy, nie udało się, wykorzystał to Rune Holta i Emil Sajfutdinow. Sajfutdinow ucieka Holcie, Gollob jest ostatni nawet za Jonasem Davidssonem. Davidson próbuje teraz obronić się przed wściekłym atakiem Tomasza Golloba. Holta drugi, trzeci Gollob, prowadzi Emil Sajfutdinow. Sajfutdinow na pierwszej pozycji. Rezerwa taktyczna Gorzowian nie przyniesie przełomu. Na to przynajmniej wygląda, bo spokojnie, swobodnie, bezpieczną przewagą na czele mknie Emil Sajfutdinow, wiodzą za plecami nie byle kogo. Rune Holte, który tutaj świętował swój pierwszy tytuł indywidualnego mistrza Polski, i Tomasza Golloba. Ani Holta, ani Gollob nie są w stanie na każdym przejechanym okrążeniu odrobić choćby metra, choćby pół metra do Emila Sajfutdinowa. Emil Sajfutdinow z wielką klasą i w sposób niepodlegający dyskusji pokonał liderów Caelum Stali Gorzów. Czwarty raz na torze i czwarte zwycięstwo w pokonanym polu Rune Holta, Tomasz Gollob bez punktu w tym wyścigu Jonas Davidsson, no i Emil Sajfutdinow po raz drugi już w tym spotkaniu ratuje dla bydgoszczan remis. Holta dwa punkty, Gollob jeden, choć mistrzem świata był.
Oczywiście.
I to takim charakterystycznym, historycznym, który nie wygrał żadnego w sezonie turnieju Grand Prix, a złoty medal indywidualnych mistrzostw świata zawisł na jego szyi, zresztą na tym stadionie.
Wielkie napięcie w parkingu. Skład wyścigu jedenastego już Państwo widzieliście. Od krawężnika Tomasz Gollob w kasku białym jako rezerwa taktyczna w miejsce Okoniewskiego. Żagar w kasku żółtym, który prowadzi jakieś tam dyskusje z kierownikiem startu. W kasku niebieskim Tomasz Chrzanowski, Polonia Bydgoszcz i w kasku czerwonym Jonas Davidsson, Polonia Bydgoszcz. Właśnie ten ostatni najlepiej ze startu, choć Tomasz Gollob, Gollob, Gollob będzie wypychał rywali. Jonas Davidsson próbuje nabrać prędkości po zewnętrznej. Odeszli od krawężnika obaj gorzowianie i wykorzystał to Tomasz Chrzanowski. Chrzanowski jest pierwszy, ale to był tylko moment, kiedy wychowanek toruńskiego Apatora był na czele. Teraz z powrotem odzyskał tę pierwszą pozycję, bo przez moment był na czele stawki Matej Żagar. No i dość niespodziewanie Tomasz Chrzanowski, ale chwalony dziś przez nas za ambicje, za walkę, za upór. Jest na czele stawki, to już trzecie okrążenie. Tomasz Gollob gdzieś tam nabiera prędkości po zewnętrznej. Próbuje się tak rozpędzić, by po pierwsze wyprzedzić, być szybszym od Żagara, a potem ewentualnie jeszcze spróbować zaatakować Tomasza Chrzanowskiego. Właśnie Tomasz Gollob w drugiej pozycji, szeroko nabiera prędkości po płocie. To jest ta szarża Tomasza Golloba a la Bydgoszcz. No właśnie. Ileż razy to widzieliśmy i wszyscy na świecie o tym wiedzą, że Tomasz Gollob właśnie tak pojedzie. I czasem się zastanawiam, czy nie lepiej, żeby jeden zawodnik po prostu prowadząc jechał właśnie tam, tylko nie wszyscy to potrafią. Zmęczony Tomasz Gollob, ale wreszcie zwycięski, to w swoim stylu, no tak na spokoju chyba wszyscy to przyjęli, nawet bydgoszczanie, którzy oglądali tę szarżę przez piętnaście lat i oglądają rokrocznie podczas Grand Prix Polski w Bydgoszczy. Zwycięża Tomasz Gollob, dwa punkty Chrzanowski, znów wielkie brawa, jeden punkt Matej Żagar, bez punktu Tomasz Gollob, szukający odpowiedniej ścieżki, gdzieś tam kolejny, tej przyczepnej nawierzchni, by jak najlepiej wyjść ze startu z pola czwartego.
Zobaczymy, jak się zachowa motocykl Tomasa Jonassona, który widzę, że staje w tę samą kolejnę, w której wcześniej stali Andreas Jonsson, Tomasz Gollob, którzy po kilku metrach tracili płynność w swojej jeździe.
trzydzieści. Zenon Plech z niepokojem patrzący na wydarzenia biegu dwunastego, a w nim Woźniak, Jonasson, Lindbäck i Gollob. Rozpoczęty wyścig najlepiej Lindbäck spod taśmy. Lindbäck szeroko zablokuje Tomasza Golloba. Gdzież tam Tomasz Gollob wjechał? To jest niesamowite. Chciałbym to zobaczyć jeszcze raz na powtórce. Ten wyścig trwa, ale Tomasz Gollob jakimś nadludzkim, ee, nie, nie, nieludzkimi możliwościami się wykazał, sprawnością e, swoją, że tak jakoś się tam ułożył, że zmieścił się pomiędzy tą dmuchaną bandą, a dojeżdżającym niemalże do niej z niezostawiającym tam miejsca Antonio Lindbeckiem. Tomasz Gollob na czele, za nim Antonio Lindbäck, trzeci jedzie Tomasz Jonasson, próbuje walczyć o ten jeden punkt młodziutki Szymon Woźniak. No jeśli udałoby się to juniorowi drużyny bydgoskiej, to byłby to wyczyn nie lada i byłby to być może punkt na wagę zwycięstwa w tym meczu. Lindbäck będzie musiał na tym ostatnim łuku obronić się przed atakami Tomasa Jonassona. Jonasson pojedzie szerzej, a może teraz takie nożyce? Nie, nie ma takiej możliwości. Nie zostawił pola manewru Jonassonowi jego rodak jeżdżący w barwach Polonii Bydgoszcz Antonio Lindbäck. A podejrzewam, że Toninho jest tak samo zdziwiony jak wszyscy na stadionie i ja także tym, co zrobił Tomasz Gollob na pierwszym łuku. Wygrał ten wyścig Tomasz Gollob, dla niego trzy punkty, dwa punkty Antonio Lindbäck, jeden punkt Tomasz Jonasson, bez punktu Woźniak, cztery do dwóch dla Gorzowian i przewaga Bydgoszczan wynosi tylko dwa punkty. Jest trzydzieści siedem do trzydziestu pięciu. Wyścig, który wydawało się wszystkim bez wątpienia będzie decydował o losach tego spotkania, decyduje już tylko i wyłącznie o końcowym rezultacie, bo zmienić zwycięzcy tego meczu nie może nawet podwójne zwycięstwo Gorzowian, bowiem przewaga przed tym wyścigiem, w którym Holta, Jonsson, Gollob i Buczkowski drużyny bydgoskiej nad zespołem z Gorzowa Wielkopolskiego wynosi sześć punktów, czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu. Polonia dopisuje do swojego dorobku dwa punkty, Gorzowianie jadą z jednym punktem bonusowym, no ale teoretycznie rzecz biorąc e, trudno było się spodziewać, by bydgoszczanie wygrali tutaj taką różnicą, odebrali ten punkt bonusowy zespołowi Stanisława Chomskiego. Tomasz Gollob rozpędzony gdzieś tam po zewnętrznej, próbuje atakować, próbuje odrobić gdzieś ten przegrany start, a na czele w kasku czerwonym Andreas Jonsson. Jonsson środkiem toru, jedzie tym najlepszym pasem, teraz pod łokieć Jonssona wchodzi Tomasz Gollob. Tomasz Gollob będzie miał okazję i wykorzystuje tę okazję, by zrewanżować się Andreasowi Jonssonowi. Trzeci jedzie Rune Holta. Holta też być może, być może poradzi sobie z Andreasem Jonssonem, bo Jonsson na pewno już nie jedzie z taką presją, z taką werwą, że walczy o bardzo ważne punkty dla swojego zespołu. Ten wynik jest już rozstrzygnięty. Uszło też na pewno powietrze i ta dodatkowa mobilizacja z Krzysztofa Buczkowskiego, który zamyka stawkę tym wyścigu. No i wyścig kończy się triumfem Gorzowian, którzy wygrywają ten bieg cztery do dwóch, a to za sprawą triumfu Tomasza Golloba i trzeciego miejsca Rune Holty, ale nie zmienia to już losów spotkania.
Które gorzowianie przegrywają w Bydgoszczy czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu.
Tomasz z uśmiechem patrzył w ekran na, e, oglądając walkę obu zespołów. Fantastyczny mecz, a ta twoja akcja pod samym płotem. E, co się czuje, kiedy się wjeżdża w takie miejsce? Tam naprawdę było bardzo mało tego miejsca.
I wiele dobrych rzeczy się czuje, natomiast e, można powiedzieć, że trzydzieści lat jakby e, pracuję na to, żeby perfekcyjnie oceniać sytuację, która jest na torze. W związku z tym jakby jeszcze było luki troszeczkę, nie, niezbyt wiele. Bałem się, że Lindbäck poszerzy, czy zrobi jakiś głupi manewr. Wtedy byłby problem.
Ale chyba wyszanujecie się wszyscy nawzajem, bo tak się nie jeździ.
Mam nadzieję, że on to rozumie, tak? I jakby mogłem przejechać, potem wygrać ten bieg następny. Całe szczęście, że nic się nie stało, a jedziemy dalej i wszyscy są zadowoleni. Szkoda, że, że, że nie dało się tego meczu wygrać, ale myślę, że gospodarze są super zadowoleni i my również z postawy naszych, naszej drużyny, która walczy w każdym biegu, można było widzieć czy zobaczyć, że z minus osiem czy dziesięć punktów dojechaliśmy na remis, także, także drużyna jest ok.
Dziękuję śliczne. Dzisiaj w barwach Gorzowa, ale z rodzinnego miasta Tomasz Gollob.